Dzień dobry, dzień dobry. Sprawdźmy sobie szybciutko, co nam przyniesie najbliższy weekend. Co w tym najbliższym weekendzie na nas czeka, co się może wydarzyć, na co powinniśmy uważać lub na co oczekiwać, na co zwrócić uwagę, żeby nie przegapić jakiegoś dobrego losu. Sprawdźmy sobie najbliższy weekend. Sobota, niedziela. Co tam karty mają Wam do przekazania? Głupiec. No głupiec jak to głupiec. Wędrowiec. Początek czegoś nowego, zabawa, dobre wibracje, chęć do zdobywania nowej wiedzy, chęć do odkrywania nowego. Czyli generalnie może przyjść coś, co Was będzie pociągać do tego stopnia, że będziecie chcieli odkrywać to na nowo. Dziesiątka kielichów. No bardzo rodzinna i uczuciowa karta. Wszystko będzie Wam się układać, jeśli chodzi o sferę rodzinną w ten weekend. Będzie miło, przyjemnie, możliwe jakieś spotkania, imprezy rodzinne. Na pewno bardzo dużo pozytywnych emocji. No i wieża. Wieża, czyli zakończenie czegoś. Coś Wam się zepsuje, coś Wam runie, coś się skończy. Natomiast nie będzie to nic takiego, co zachwieje Waszymi posadami życiowymi. Raczej najprawdopodobniej zakończy się coś takiego, co przeszkadzało Wam w dotychczasowym rozwoju. Coś, co trzymało Was w jednym miejscu i nie pozwalało Wam się rozwijać. Więc summa summarum to, że coś się zepsuje, coś się skończy, coś upadnie, wyjdzie dla Was na korzyść. Będzie to dla Was dobre, więc nie bójcie się tego, nie bójcie się wieży, bo na tych fundamentach, które po niej zostaną, można zbudować coś o wiele, wiele lepszego. Kochani, życzę Wam udanego weekendu. Bawcie się, odkrywajcie coś nowego w sobie, coś nowego dookoła, szukajcie nowych dróg i nie bójcie się zmian, bo zmiany najczęściej wychodzą nam wszystkim na dobre.